Dobra, dobra, okej. Halo, halo. Dzisiaj wielka chwila dla Jastarni, dla waszego P K S-u. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na reprezentację.
No oczywiście, mam nadzieję, że już jadą.
E, tutaj mamy łowców, e, łowców autografów, e, ale też e, wielkich fanów, kibiców, prawda?
Tak, my, my tutaj czekamy, jako klub sportowy, dzieci czekamy na przywitanie, na powitanie prezentacji. Jesteśmy w komplecie. dwadzieścia sześć dzieci w klubie jest, także no, czeka, czekamy z niecierpliwością.
Jak się nazywasz?
Karol Balicki.
Karol, na kogo czekamy?
Na reprezentację Polski.
A na kogo najbardziej czekasz? Ty, kogo chciałbyś mieć autograf najbardziej?
Wojciecha Szczęsnego, Łukasza Fabiańskiego i Artura Boruca.
Dzięki piękne.
Nie możemy niestety.
Nie brakuje, oni także są zadowoleni, że ich idole, ich nadzieje przed Euro dwa tysiące szesnaście tutaj. Biało-czerwona Jastarnia dzisiaj w środę.
No już dzisiaj trochę lepsza, wiesz, ale przez dwa dni waliło, waliło deszczem i zimno. I, zim, i zimno było, i zimno było, po prostu nie wyobrażałem.
Dzisiaj dzieciaki w Jastarni trochę was zaskoczyły, sto pięćdziesiąt osób tutaj na boisku. Jak to odczuwasz? Jak ta atmosfera przed Euro według tych najmłodszych się odbywa tutaj w, na boisku Jastarni?
Znaczy, dzie- dzieciaki nigdy nie dają o sobie zapomnieć. Zawsze na zgrupowaniach jest spora, spora grupa, grupa dzieci. Fajnie, że, że, jest, że jest moda na, na piłkę, na, na, na naszą reprezentację, bo, bo, bo to na pewno jest fajne, że ta, że ta moda wróciła, więc, więc nic, no my staramy się im <laughs> ich zadowolić na tyle, ile możemy. Chcemy im gdzieś tam zadedykować chwilę, chwilę czasu, rozdając autografy, robiąc zdjęcia, także dla nas, myślę, nie jest to, to wielki problem, a na pewno, na pewno chociaż te, te chwile, na, na tę chwilę tych dzieciaków uszczęśliwić.
Jurata to rzeczywiście urlop, czy trochę już rywalizacja?
Znaczy nie, no myślę, że, że przede wszystkim każdy z nas przyjechał tutaj po to, żeby raczej odpocząć. Oczywiście, no jeśli jesteśmy na boisku, to każdy, wydaje mi się, też chce z tego wyciągnąć jak najwięcej.
Bartek, Jastarnia już po pierwszym treningu, jak odczucia, jak wrażenia?
Super sprawa, myślę, że sama przyjemność trenować na takiej płycie, bo widać, że, że to wszystko jest najlepszej jakości, wszystko jest dla nas zapewnione najlepiej jak tylko się dało, więc tylko trenować i, i żeby tylko była taka pogoda jak dzisiaj.
Ty jako młody piłkarz dostałeś powołanie do, do tej szerokiej kadry na Euro dwa tysiące szesnaście. Powiedz mi, liczysz na to, żeby pojechać do Francji?
Oczywiście, że tak, myślę, że każdy zawodnik, który jest na tym zgrupowaniu, liczy na to. Ja również mam takie aspiracje.
Dzień dobry, panie Tomku, panie Tomku, no udało się chyba wszystkich prawie złapać na koszulce.
No dokładnie, prawie wszystkich. Włącznie, włącznie z trenerem.
Właśnie, trudno było o te autografy?
Nie, bardzo prosto. Po zakończonym treningu każdy z zawodników podchodził do barierki, nie było żadnego problemu sobie zrobić zdjęcie i, i żeby oddał autograf.
Pan jest zagorzałym kibicem reprezentacji, przyjechał tutaj pan, co prawda jest z niedaleka, ale, ale chyba było warto.
Oczywiście, taka, taka okazja nie zdarza się na co dzień. Tak jak ja mówię, jestem od, cztery, od, siedm, od siódmego roku życia zagorzałym kibicem naszej reprezentacji. Pierwszy raz widzę teraz na własne oczy wszystkich zawodników, tak? Super sprawa.
A może pan pokazać, które to są czyje?
E, a więc tak, Adam Nawałka, Arek Milik, e, Kuba Błaszczykowski, e, Szczęsny, e, Fabian, Fabiański, Jędrzejczyk, no już tam dokładnie nie pamiętam, ale tak mniej więcej.